Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Dziś będzie dużo nostalgii, a to ze względu na to, że po wielu, wielu latach powróciłem do tytułu, który za dziecka sprawiał mi ogromną przyjemność, ba, towarzyszył mi przez kolejne etapy mojego życia, różne etapy i przy okazji premiery obchodzi swoje dwudziestopięciolecie. Także zapraszam Was na recenzję Gran Turismo siedem. Seria Gran Turismo jest serią niezwykłą. Powstała jeszcze w połowie lat dziewięćdziesiątych ubiegłego wieku i dostarczała wielu, wielu emocji ze względu na to, że skupiała się przede wszystkim na wyścigach. Tam nie było fabuły, nie było oskryptowanych wyścigów. To wszystko, co najlepsze, zawierało się w miłości do motoryzacji. A jeśli kochałeś tę motoryzację, no to bardzo prawdopodobne, że pokochałeś też Gran Turismo. I ja przez wiele lat z tą serią byłem związany. Najpierw na PlayStation przy okazji pierwszej i drugiej części, potem grając na P S dwa, P S trzy. No i nie doczekałem się, jak i wszyscy inni, wersji na P S cztery, no bo Gran Turismo Sport, umówmy się, to nie była część, którą można było uznać za pełnoprawną kontynuację, raczej był to taki dodatek, gdzie skupiano się przede wszystkim na jeździe online i cóż, wszyscy czekaliśmy i w końcu się doczekaliśmy. Ja wiem, minęło już trochę czasu od premiery, niektóre wątki mogą się Wam wydać przestarzałe, bo wyszło trochę łatek, ale zacznijmy od samego początku. To, co najbardziej uderza pozytywnie w Gran Turismo siedem, to to, że wracamy do tego, co świetnie znaliśmy z poprzednich części. Ja odpalając na P S pięć Gran Turismo siedem czułem się tak, jakbym odpalał doskonale mi znane Gran Turismo dwa z pierwszego PlayStation. Swoją drogą strasznie brakuje mi tych pudełek z grami tego designu. Nie wiem, jakoś te nowe mi nie, nie podchodzą. I prawda jest taka, że Gran Turismo siedem, hmm, jakby to porównać, to jest tak, jakbyśmy wiele lat temu poszli do restauracji, w której dostaliśmy pyszne danie i zakochaliśmy się w nim, jadaliśmy je często, ale potem nie było okazji, żeby do tego wrócić. I o, można tu nawet pokazać, że to danie wyglądało dokładnie w ten sposób. I po wielu, wielu latach nagle, Mogliśmy wrócić do dania, które kochaliśmy, ale to danie zostało lekko zmienione i cóż, zamiast tego mamy już to i widać ogromną różnicę <laughs> w tym, co się zmieniło. Konsola wygląda też zupełnie inaczej, no ale tutaj jej nie będę pokazywać. W każdym razie, kiedy zasiadamy do tego przysłowiowego stołu z tym daniem, na które tak dawno czekaliśmy, by ponownie je spróbować, trzeba przyznać, że ono smakuje znajomo. I to jest najlepsze w Gran Turismo siedem, że nie mamy tutaj zmian dowodzących tego, że wydawca szedł za modą. Nie, to jest, to jest naprawdę ciekawe, bo dziś, kiedy większość wydawnictw goni, większość producentów goni za tym, by sprostać oczekiwaniom modowym wśród graczy, by sprostać tej takiej troszkę czasami chorej nagonce, by wszystko miało pewne nowości, tak tutaj dostajemy coś, co fani pierwowzoru, co fani poprzednich części znają doskonale i się w tym spokojnie odnajdą. Odnajdą się na mapie z ikonkami, która jest doskonale znana, odnajdą się w robieniu kolejnych licencji. Tak, wiem, słyszałem opinię, że te licencje są nudne, ale co ciekawe, wypowiadały te zdania osoby, które wcześniej nie miały styczności z Gran Turismo, więc może dlatego. I to też dało mi do myślenia. Dało mi do myślenia to, że Gran Turismo już w swojej siódmej oficjalnej odsłonie nie każdemu przypadnie do gustu. I ponownie tutaj troszkę będzie kulinarnych odniesień, bo to jest tak jak z jakimś wykwintnym daniem, na przykład jak z truflami, które są, mają bardzo mocny, taki wyrazisty smak i nie każdemu on przypadnie do gustu. Jest to, da, jest to dodatek do dania bardzo dobry, taki wręcz wyśmienity, no ale nie każdy lubi taką kuchnię. I z Gran Turismo siedem jest podobnie. Dlaczego? Po pierwsze, nie będziemy tutaj mieli głośnej, nowoczesnej muzyki. Nie, tu nie, nie usłyszycie drum and bassów, nie usłyszycie trapu, nie usłyszycie hip-hopu, dance'u, nie. Tutaj muzyka albo to dobre kawałki rockowe, albo muzyka poważna. I z serią G T i konkretnie w tym wydaniu jest tak, że sięgamy po nią, jeśli chcemy coś wysublimowanego. To jest tak, jak idziemy do, do restauracji, w której wiemy, że kelnerzy będą doskonale przygotowani, uśmiechnięci, będą was witać, będą znać menu na pamięć, wy będziecie siedzieć w bardzo wygodnym krześle przy idealnie wyprofilowanym stole, gdzie każdy sztuciec będzie czyściutki, lśniący, każde danie będzie odpowiednio ciepłe. To wszystko właśnie jest Gran Turismo. Tak to trzeba ująć.
Pokazywanie aut, odpowiednia ścieżka dźwiękowa, ujęcia. To, że tak naprawdę nie mamy tutaj wielu nowoczesnych trybów. Nie, tutaj skupiamy się na miłości do jazdy, na miłości do motoryzacji. I ta miłość do motoryzacji jest tak naprawdę głównym aspektem tej gry, bo to, co zrobili twórcy, jest bardzo ciekawe. Pokazali nam, że motoryzacja to nie tylko dzisiejsze czasy, futurystyczne modele samochodów, gdzieś skąpo odziane panie podnoszące flagę start meta. Nie. Tutaj tak naprawdę skupiamy się tylko i wyłącznie na kulturze motoryzacji. I to jest naprawdę niesamowite, bo jeśli tak jak ja i wy lubicie tego typu smaczki, jeśli lubicie czytać o samochodach, jeśli lubicie patrzeć na nie przy akompaniamencie muzycznej, muzyki klasycznej, no to będziecie zachwyceni, bo poczujecie się jak w domu, poczujecie się, że nikt nic na was nie wymusza, że nikt nie robi tutaj czegoś w stylu no dawaj, nie dasz rady, jesteś za słaby, musisz wbić mocniejszy level i co ty w ogóle chcesz osiągnąć. Nie. Tu oczywiście zaczynamy klasycznie od słabszych aut i powolutku, powolutku budujemy swój garaż. Garaż, który, ach, palce lizać się, jakie samochody nas czekają, a jest ich niemal pięćset. Ja wiem, dużo osób narzekało, że a, bo bardzo wolno yy, się zdobywa auta i tak dalej, i tak dalej. Wiem, że twórcy też tutaj przepraszali niektórych, ale moim zdaniem niepotrzebnie. Bo dla mnie Gran Turismo to jest gra, która nie wymaga pośpiechu. Ja mogę sobie usiąść do niej w dowolnej chwili, przejechać jeden wyścig, przejechać dziesięć wyścigów, troszkę popracować przy danym aucie, poznać historię danej marki, danego modelu i to jest idealne. Nie ma pośpiechu. To nie jest kolejna gra, w której wszystko ma być szybkie, efektowne, z wieloma wybuchami, jak u, yy, typowy, jak w typowych hollywoodzkich produkcjach filmów akcji. Nie. Tu dostajemy naprawdę coś wykwintnego, coś, co powoduje, że ja odpalając ten tytuł za każdym razem czuję się spokojny. To nie jest tak jak w Elden Ring, gdzie wiemy, że zaraz się będę spodziewać konkretnego wpierdzielu i będę miał <laughs> cały czas taką niewyraźną minę i będę siedzieć spięty, byleby mi się coś udało. Nie. Tutaj siadam wygodnie, tak jakbym zasiadał w jakimś ekskluzywnym samochodzie.
I wita mnie to uczucie, że mogę się odprężyć i mogę się skupić tylko i wyłącznie na jeździe. I to mm, twórcom Gran Turismo udało się naprawdę, naprawdę doskonale, bo każde auto zachowuje się inaczej. Do tego serdecznie polecam, jeśli macie możliwość grania na PlayStation pięć, to słuchajcie, ten pad powoduje, że granie w wyścigi jest zupełnie nowym doznaniem. To, że te adaptacyjne triggery dostosowują się inaczej do danego auta. To, że wibracje reagują inaczej na różnych torach, na różnych nawierzchniach. To, że czuć tak naprawdę moc auta w padzie, to jest niesamowite. Ja jestem w tym po prostu zakochany. To dla mnie jest niesamowite, jak fajnie można przełożyć rzeczywistą jazdę, coś rzeczywistego na świat wirtualny. I to naprawdę się tutaj udało. I to jest niezwykłe. Nie doświadczymy w tej grze, tak jak mówiłem, skryptów, jakiejś fabuły. Nie, tutaj tak naprawdę całą osią jest tego, by cieszyć się, by poznawać kolejne kraje, kolejne marki samochodów, kolejne modele, kolejne tory. To wszystko ma być robione na spokojnie, nie na zasadzie słuchaj ziomeczku, tu masz mega super odpicowaną furę, dawaj będziemy robić bączki i tak dalej, będzie zajefajnie, yo. Nie. Tutaj, tak jak mówiłem, to jest wysublimowany smak. Smak, który kojarzy mi się z taką wykwintną francuską restauracją, w której kelner uśmiecha się, jest opanowany, cichy. Nie mówi bardzo szybko, żeby tylko jak najszybciej przyjąć zamówienie i pójść do następnego klienta. Nie. On nas przywita, zapyta co u nas, jak się czujemy, czy jesteśmy pierwszy raz, czy po raz kolejny. I to jest kwintesencja Gran Turismo siedem. To, że zasiadając do tego starzy gracze, którzy już znają tę serię, będą czuć się jak w domu, będą czuć się zachwyceni. Natomiast nowi, hmm, tu może być różnie. Dla innych będzie troszkę za wolne tempo, dla innych będzie za mało wizualnych fajerwerków, bo ta gra nie skupia się na tym, żeby pokazywać nie wiadomo jakie widoki, chociaż one są przepiękne, naprawdę. Grając i jeżdżąc na różnych torach, naprawdę czasami miałem ochotę po prostu się zatrzymać i zobaczyć sobie kolejny piękny widok. Kolejną sprawą jest to, że nie mam tutaj na przykład otwartego świata, który teraz jest w zasadzie w każdym gatunku gier. Tutaj nie ma niczego wciskanego nam na siłę i to jest moim zdaniem największy plus Gran Turismo siedem. Jeśli chodzi jeszcze o gameplay, nie jest to gra, gdzie próg wejścia jest łatwy. Dla osób, które nie miały wcześniej styczności z tą serią, wydaje mi się, że będzie im na początku trudno, ale mają pomoc. Są różne tryby wsparcia jazdy, więc można sobie spokojnie dostosować swoje umiejętności do tego, ile dodatkowej pomocy od gry otrzymamy. I dzięki temu ta gra powoduje, że może być nam dużo łatwiej, a jeśli będziemy chcieli wyzwań, no to będzie mocno, naprawdę. Ta gra potrafi nie wybaczać błędów i to też jest fajne. Jeśli chcemy poczuć dreszczyk adrenaliny, na przykład na Nürburgringu, no to słuchajcie, naprawdę polecam spróbować jakąś mocniejszą maszyną tam pojeździć. Robi to niesamowity efekt. Tak jak niesamowitym efektem jest to, jak bardzo jest tutaj pokazana dbałość o detale, detale auta, o każdą część. Jeśli chcemy się naprawdę dobrze ścigać, no to czuć różnicę między oponami, czuć różnicę w różnego rodzaju częściach, czuć nawet różnicę, czy jeździmy cięższym czy lżejszym autem, czy auto ma napęd na cztery koła, na przód czy na tył, czy jeździmy maszyną nowoczesną czy jakimś klasykiem. To wszystko tutaj czuć i zastanawiam się, w jaki sposób udało się Polygamii Games, przepraszam, Polyfonii oczywiście, pomyliłem nazwę, Polyfonii udało się to osiągnąć, bo to jest naprawdę efekt wow. I powiem Wam tak, patrząc sobie na Gran Turismo dwa, wspominając czasy, kiedy siedziałem i grałem w tę grę bardzo często, czy potem na przykład choćby przy okazji matury było tak, że siedząc ze znajomymi, jeden z nas na przykład powtarzał sobie materiał, a drugi przyjeżdżał właśnie kolejne okrążenie jakiegoś długiego wyścigu i się zmienialiśmy. To wszystko budowało niesamowity klimat. I od tamtej pory zmieniło się naprawdę, naprawdę wiele. Zmienił się kształt yy, opakowań od płyt, pudełek i przyznam szczerze, ja tęsknię za tymi, tęsknię za tym, jak one wyglądały. Yy, zmieniła się sama konsola. Dziś, umówmy się, tak bym P S pięć nie podniósł raczej, byłoby ciężko. A tutaj widzicie, jak malutka była pierwsza wersja, ten klasyczny szaraczek, który naprawdę robił niesamowitą robotę. Zmieniły się pady, pady, które tutaj mogę Wam pokazać pierwszego analoga, który był bardzo leciutki, ale sterowało się nim zupełnie, zupełnie inaczej niż obecnym, już wyglądającym bardzo futurystycznie padem. I troszeczkę jest to też odniesienie do tego, jak zmieniało się Gran Turismo, bo Gran Turismo w tej swojej klasyce, powrocie do, do klasycznych rozwiązań też nam pokazuje, że hej, to było genialne, ale spróbujcie tego. I powiem Wam, że naprawdę to czuć. I cóż, dla mnie Gran Turismo siedem to gra, która sprawia mnóstwo frajdy, która powoduje, że Gracze, którzy znają ją od podszewki, będą na pewno zachwyceni. Nowi gracze, cóż, tu może być różnie, nie każdemu się spodoba to, że trzeba pracować na to, żeby zdobyć nowe auta, że trzeba powtarzać wyścigi, że próg wejścia jest dość ciężki, ale dla mnie osobiście Polyphony zrobiło znakomitą robotę i ja jestem przeszczęśliwy, mogąc grać w Gran Turismo siedem. No i cóż, na koniec ocena, jak przy okazji każdej recenzji. Premierowa recenzja gry i cóż, dla mnie Gran Turismo to jest takie bardzo, bardzo mocne osiem i pół na dziesięć. I cóż, tyle ode mnie. Dajcie znać, co wy sądzicie, jak wam się Gran Turismo podobało, czy mieliście już okazję grać, czy jeszcze nie. Dziękuję wam bardzo serdecznie za wszystkie subskrypcje, za wszystkie odwiedziny, łapki w górę. I cóż, do następnego razu. Pozdrawiam.